Tutaj trochę rozbudowaliśmy wszyscy. Praktycznie wszyscy.
Oprócz świeżaka. Uuu.
I Nimo zgubił swój dom i poszedł i dalej go buduje. Black Miner też nas odwiedził. Będzie ten. Pokażemy wam jego domek, jak będzie można. Proszę. Posąg Patapona. Nie gadajcie, że ściągnęliśmy od JJ Jokera, ponieważ po prostu ja też polubiłem Patapony i też chciałem go zrobić. Nasz kościół. Epicko. Tam dom świeżaka. Tablica ogłoszeń. Biedron, chodź tu i się przedstaw.
Ja już idę, idę, czekaj. Bo muszę sobie ten ekwipunek trochę.
Wciąż tkwimy z tym bugiem, że widać cały czas nasze skiny, nie?
No, ale fajnie wyglądam, wiesz?
No.
Epicko.
Wiem, okej. Mniejsza, my będziemy szli na podróż, mamy mapy, odboczyliśmy ją całą przez ten czas.
Ej, pokaż widzom te czerwone kropki. Ta większa to jest baza, którą zrobiłem, żeby było widać.
A. No.
A ta mniejsza to jest jeziorko lawy, to może ten.
Które jest naprawdę bardzo małe jeziorko, ale widać na mapie.
Co ty na to?
Co?
Wstaw po tym link albo nie wiem, do filmika. Po filmiku pokaż tego screenshota.
Jo, kiedyś. Nie wiem.
Ale ten kisiel fajnie wygląda.
No. Sorki za to cięcie, ale przerwało mi coś i kurczę, wszystko teraz gites. No co, idziemy szukać jakichś nowych miejsc czy coś?
No ej. Brak łóżka.
A tutaj mamy tablicę ogłoszeń.
No bierzemy łóżko.
Biedron, nie wiem, czy ci to ogłoszenie wciąż ci jest przydatne. Dam kabla za deski 1-1.
Tak.
Wciąż ci przydatne?
No. Tak. Ja chcę mieć tyle desek, że bo chcę zrobić fajny ten.
O. No, tutaj mamy publiczną szklarnię kaktusów, a tu jeszcze inną szklarnię publiczną.
Fajny.
Jeszcze nie wiem, jak to nazwać.
Tutaj mamy sąd główny.
No. Sąd główny. Jestem niewinny.
Fuck you. Winy dożywocie.
Nie.
Albo głodówka.
Never.
Gonię cię.
Ej.
Nie, nie.
Get over here.
Fuck you. Spokój, spokój. Dam ci szyneczkę, spokój, spokój.
O, krowa. Ja chcę krowę.
A ja idę pozabijać trochę świnek.
Ja. A zobaczę, czy styka mnie zrobić koszulę ze skóry. Nie jestem dokładnie pewien, ile to potrzeba. Fuck, jeszcze dwa. To sobie zrobię buty.
Jeszcze popoluj. I najwyżej wstawimy dwa odcinki, co ty na to?
Nie, możemy, możemy, wszystko możemy.
A pokazałeś im nasz targ?
Nasz tak? Nie, to chodź. Będziemy handlować.
Do targu.
Chodź tu.
Jestem.
Gdzie?
W targu.
Gdzie ty jesteś?
W targu. W swoim straganie.
A! Fuck, <laughs> nie wiedziałem. Tu jest nasz targ, epicko. Mur epicki. Aleluja.
Trochę nam to zajęło.
No, naprawdę trochę ty. Ten. Latający nether. Rak. Palący się.
Kisiel.
<laughs> Ja. Kisiel. Drzewa epickie duże.
No.
Przyznamy, że Blackminer też nam pomagał.
No. A pokazałeś im chatę Blackminera?
Nie, właśnie nie.
To idziemy.
Jeżeli Blackminer, jeżeli to oglądasz, to wybacz nam, ale musimy to uwiecznić w tym filmiku.
A, jeszcze pójdziemy do świeżaka, on to tam wiesz.
Ja, on to o tym ma, kurde.
<laughs> Mu to tam obojętnie.
Zamyka się drzwi, człowieku.
No.
Ty, gdzie była chata minera?
Chodź tutaj. Ja pamiętam, a ty nie. O, krówki.
Ło, daj, daj, moje są. Bo ja tu zbieram na zbroję.
Ej, czy Blackminer oświetlił w swoim domu?
Co?
Bo słyszałem pająka. Ty wchodź pierwszy.
Nie. Wow, drzewo z glowa. A nie. No chodź.
No, zarąbiste.
Tutaj nic nie ma.
A, pokażemy im wysuwany stół?
Ja, dawaj.
Tej przeważnie w paru tylko jemy.
No. Yeah.
Epic.
No. Tanu Tanu Zombie Nation.
Sprzątamy go.
Yeah.
Dobra, posprzątaliśmy.
No.
Ciekawe, jak bardzo Blackminer się wkurzył, że mu łazimy po chacie ogólnie i...
Wow. Ale tu cave, ty.
Nie łaź tam, bo jeszcze cię pająki zjedzą.
Mam pochodnie, nie bój żaby.
Pająki. Węże. Klauni.
Wow. Epicko. Chyba nie zauważy, że mu ten oświetliłem. Chyba że ogląda. Tam ma jaskinię, ale już mu tam nie będziemy wchodzić.
Bo pająki nas jedzą.
Ale epickie kolumny teraz je zauważyłem, ty.
No. On to ma łepetynę.
On to ma gust, człowiek. On też artysta, nie?
Ej, owce. Lubię wykorzystywać owce.
Wow! Ile owców? Kurde, masz nożyczki?
Mam pełno.
Ja nie. Fuck.
Haha, fuck you. Ej, dużo zabiera z tego żelaznego mieczyka.
Nie wiem, chyba na dwa hity, wiesz?
Aha.
Albo trzy. O, krówka!
Moja.
Moje! Ty masz owce.
Moja.
Ty masz owce!
Moja.
Fuck you! Wow!
Trzeba poszukać paru zwierzątek i wiesz.
No, bo ja mam tylko jedną skórę i chyba mam jedną u siebie.
Ja mam 8, 9.
Ej, ile możesz max mieć filmik na YouTubie?
Na 15 minut na razie. Max.
Aha.
To ja zazwyczaj kończę, jak się kończy dzień, nie?
Aha.
Jak Junior i Zacha.
Yeah.
Yeah!
Lubimy ich, JJ'a, Magic, wszystkich ogólnie.
No, CTSG ogólnie.
No, o, zapomniałem o nim.
No.
Przez pewien czas go tak bardzo lubiłem, że...
A tutaj jest jeszcze ten. Oreo czy Oreiro, czy jak on się tam...
Oreiro. Jego tajemnicą.
Jama niedźwiedzia. <laughs>
<laughs> Wiesz, nie, żeby świeżak nie wchodził.
Jama niedźwiedzia. A.
O, świeżak się boi sam chodzić po lesie, bo...
Tak zwany petis. Ale trzeba pokazać jego dom, nie?
<laughs> Ja, w powietrzu.
<laughs> Taki epicki, że w powietrzu dom.
Ja sobie pozbierałem parę kwiatków, szukam zwierzątek.
Ja mam 10 skóry, zaraz zrobię coś.
Jo, a ja mam tylko chyba z dwa. Żol.
Fuck you.
Na buty mi nawet nie starczy. Okay.
Wow, epicko wygląda fajnie. Shit, będę musiał pozbierać.
To co, może zrobimy króciutkie cięcie i jak będziemy już cali gotowi, to pójdziemy.
Ja, spoko.
Po co mają oglądać, jak goniamy za krowami?
Ale najpierw niech zobaczą chatę świeżaka. Patrzcie jego jeziorko. Jeziorko świeżaka.
On tam łowi ryby.
<laughs> Na serio?
Jak raz poszliśmy, no, jak raz tam poszliśmy, to powiedział, nie hałasujcie, bo mi ryby poszyta.
On tam łowi ryby? Oh my god, tutaj chyba jego magazyn jest, wiecie? Tak mi się wydaje, nie wiem.
Nie.
Nie popisało tego.
No.
Wow! A tu co jest? Kopalnia świeżaka, nie wchodzić. Dobra, to nie wejdziemy.
A może wejdziemy, co?
Okej, to my zrobimy krótkie cięcie, aż wszystko zdobędziemy. Na razie. Hurra, wróciliśmy!
Po krótkiej przerwie.
No, naprawdę. Dla nas to nie była krótka przerwa.
Pokazywałeś im cmentarz?
Co? A, cmentarza nie.
No to ho.
Ja, spoko. Tylko gdzie to wejście?
Ale nie pokażemy tego tajnego wejścia, no tam po drugiej stronie akurat. Musimy to poprawić chyba.
<laughs> Jo, z czterech stron, nie? Najlepiej by było. Już mówiłem ci, z czterech stron zrób.
Pokażemy. Ej, to co, poczekasz, a ja otworzę nasze tajemne przejście?
Co? Jo. Nie, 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 nie. Niech nasze tajemne przejście będzie tajemnicą.
Dobra. Fajne są te groby.
Tutaj już ku pamięci Biedron sobie zamówił tutaj. Już go zakopaliśmy, jego zombiaka. I tutaj mój.
A ja słyszę pająka. Uuu, boję się.
I mój. Jej. Jeszcze miałem załatwić Blackminerowi, ale nie wiadomo, gdzie on jest.
No to dobra, tam pff, walić to.
No. Dobra, to dawaj, chodź. Czas na podróż. O, szkielet się pali!
Spalił się. O, dobrze mu.
A, mam kość. Fuck, spadłem.
O, epic.
Au.
Daj rękę, wyciągnę cię.
<laughs>
No podaj mi tą rękę.
Nie. Jest brudna twoja.
A ty masz dziwny hełm.
<laughs> Ty masz dziwny hełm. Okej, to my ten. Się spotkamy, jak będzie noc, bo rano to chyba nie ma co ten, nie?
Idziemy w kierunku na mojej epickiej bazy.
Ja, okej. To się zobaczymy, jak będzie noc. Bye bye. Hurra, już jest noc. Wow, kurde, wyrzuciłem. Fuck. Dobra, się trochę czekało na tą noc. Co, idziemy w stronę twojej bazy, nie?
Czekaliśmy. No, widać ją trochę przez tą lawę.
No.
Uważaj na potworki.
Ła. Dobra, mniejsza, chodź.
Którędy?
No, wodą dawaj.
Aha. Oła! Lol.
Sucker.
W tej bazie trochę zrobiłem tych.
No, to jest dla początkujących, ja?
No, 3 łóżka.
Żeby przetrwali.
No jeżeli na przykład nie chcę tylko na...
O, creeper! O, creeper!
Czekaj, mam łuk, biegnę.
Dawaj! Bierz go! Bierz go, człowieku.
Gdzie on jest? Nie widzę go.
No tutaj creeper jest, ten ogórek. A tam szkielet.
A ja widzę szkielety tylko.
Tam creeper jest!
Ogórka nie widzę!
On jest tam!
Oła!
O! Kurde, ile ich tu jest?
Nie wiem, jakiś monster spawner.
A ja tu przecież postawiłem monster spawnera kiedyś, ty.
No to co ty się bawisz monster spawnerami?
Kill!
Dobra. Gorąco.
Kolejny! Kolejny sucker! No kill, kill! Kill!
A ja nie widzę tego ogórka.
Kill! O! Kurde, po co ja tu monster spawnera dawałem?
Pająki!
O no! A tam ogórek!
Gdzie jest ten ogórek?
Tam ogórek!
O, tam jest ten ogórek.
No właśnie!
Nie nastawiaj mi się pod łuk. Dobra.
To, a...
Szybko biegniemy. Ktoś mnie bije.
No!
A! Pająk.
O, szkielet! Ogórek! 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 Uważaj, ogórek!
Wypadł! Podaj ogórku! Przerośnięty ogórek.
Oh my god! No i to jest epickość. Jak Black Miner będzie, pewnie też się będzie śmiał.
Ktoś mi zbroję za chwilę się... Co? A ja...
Jak Black Miner będzie, też się pewnie będzie śmiał.
Dobra, a ja widzę ogórka, który jest na mnie. Chyba wściekły, bo mu zabiłem brata.
Gdzie ty ogórka widziałeś?
Tam przy wodzie następnego ogórka, ty.
A. Ty kurde, czemu no tak wysoko dałeś niby?
Albo mi się wydaje, albo widzę ogórka za nami. A! Nie śmiej.
Co, ogórek za tobą? O kurde, dostałem od czegoś. O, szkielet. Fuck.
A ja paliłem.
Fuck you, bitch. Fuck you. Fuck you.
Nie chcę nic mówić, ale wejście jest po drugiej stronie góry.
Fuck. O, kill.
Dobra, szybko, szybko.
Faster, uciekamy. A jak się monster spawner tam się zrespią?
Ja. Postawiłem pełno tych pochodni.
Le parkour.
A, pająk!
O, zombie! Fuck!
Zombie!
<laughs> Zombie Nation! On przyszedł na imprezę. Ciekawe, czemu z zombiaków dropią piórka tylko.
Dlaczego zaprosiłeś zombie na imprezę? Co ci mówiłem?
Czemu? Nie mogłem!
Tylko ogórki.
Ja, i szkielety, i pająki.
Ta zbroja mi za chwilę pójdzie.
Mi już poszła zbroja.
Ogórek!
<laughs> Gdzie ty ogórek był? O, pająk! Fuck!
Już jest dzień. Cały. Epic.
Okej, to my się będziemy żegnać, nie? Na razie, ziomy.
No. Na razie.
Zobaczymy się w kolejnym odcinku.
No.
Subscribe!